Luna, Luna, nie uwierzysz, dostałam wiadomość od Roller Tracka.
I co napisał tym razem?
Spytał mnie, czy byłam na Openie.
No i co w tym takiego strasznego?
Jak to co strasznego? Wstawiłam zdjęcie sceny, więc to oczywiste, że tam byłam. Ujawniłam się już po tajemnicy.
Czekaj.
Po co mi to było? Taki brak odpowiedzialności.
No i bardzo dobrze. Wiesz co? Powinnaś mniej myśleć i słuchać emocji.
Nie, Luna, nie chcę się tak otwierać.
Ach, lepiej jak zrobisz to sama, niż gdyby ktoś odkrył prawdę za ciebie.
Znowu niewyspana, co?
Oj, tak, oj tak. Wczoraj miałam mega dziwny sen. Ach, śnił mi się ogród w rezydencji.
Błagam, nie ma w tym nic dziwnego.
Niby nie, ale jednak, bo słuchaj, we śnie byłam dzieckiem i bujałam się na huśtawce między drzewami, po prostu i... To dziwne, bo jak byłam mała, mieszkałam w Meksyku, prawda? Jednak dziwne.
Na pewno da się to jakoś wytłumaczyć, bo w końcu od jakiegoś czasu już mieszkasz w tym domu, więc czujesz się tam jak u siebie. To normalne, że śni ci się dzieciństwo w rezydencji.
Tak myślisz?
Tak.
Jakoś mam wątpliwości, Nina. Już któryś raz śni mi się ten ogród. Mam wrażenie, że, że już kiedyś tam byłam, dawno temu.
To jedyny powód, dla którego się nie wysypiasz?
Ech, nie. Myślałam też sporo o Simonie. Martwię się o niego na maksa. Ech, wczoraj napisałam dla niego piosenkę.
No serio?
Tak.
To może zaśpiewasz ją Simonowi. Na pewno mu się spodoba na sto procent. Naprawdę. I może w końcu chłopak przejrzy na oczy. <laughs>
Hej tam, królu Pawiu, co tu robisz?
E, dobra, ja muszę skoczyć na chwilkę do biblioteki. Zapomniałam wziąć paru książek. Widzimy się.
Dobra. Co się stało? Wszystko w porządku?
Wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Słuchaj, przepraszam za wczoraj, ale musiałam iść. Ale naprawdę podobała mi się twoja piosenka. Cudna była.
Dzięki. Bardzo się cieszę. Dlatego chciałem, żebyś jej wysłuchała. Masz bardzo dobry słuch. I napisałem ją specjalnie dla przyjaciółki, która wiele dla mnie znaczy. Chciałem poznać twoje zdanie, zanim zacznę ją nagrywać.
Wiesz, totalnie powinieneś ją nagrać. To naprawdę dobry kawałek. Dobra, y, widzimy się w rollerze.
Okej.
Na razie, królu Pawiu.
Pa.